Ale soczysty ten kurczak. Pyszka. I ta panierka idealna. Cześć, dzisiaj pokażę Ci przepis dla kurczakożerców i będzie to sriracha chicken wings. Będzie pysznie, słodko i ostro. Pamiętaj, żeby subskrybować te pyszne przepisy. Dziś przygotowuję słodko-ostre skrzydełka, będą to sriracha wings, przygotuj je w sezonie na grillu, ale my dzisiaj robimy je w piekarniku, także jak masz niepogodę, to też je przygotujesz. Na początek panierunek do kurczaków, czyli mąka kukurydziana, czosnek granulowany, proszek do pieczenia i papryka wędzona słodka. To nie ciasto, a jednak znalazł się tam proszek do pieczenia, a to dlatego, żeby zrobiła nam się taka fajna skorupka właśnie z tej panierki, którą teraz szykujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo przygotowuję je tak naprawdę pierwszy raz. Panierka przygotowana, przekładamy sobie teraz skrzydełka z kurczaka, parę sztuk i teraz obsypujemy. Hop, cyk. Kolejne skrzydełka, kolejna warstwa. Obsypujemy i ostatnie skrzydełka do miski i obsypujemy resztą panierki. Solimy sobie teraz i mieszamy sobie teraz całość tak, żeby wszędzie dotarła ta panierka, żeby one były dokładnie pokryte. Dobra, wszystko pięknie wymieszane. Przekładamy na blaszkę, lekko otrzepując z nadmiaru panierki. 190 stopni termoobieg i wkładamy na jakieś 30-40 minut, w zależności od tego, jak dużo masz te skrzydła. Bęk. Kurczaki już sobie dochodzą, mieszamy sobie teraz na glazurę. Mamy tutaj sriracha, dodajemy miodu i ocet jabłkowy. Mieszamy sobie całość tak, żeby składniki się połączyły. I wyciągamy skrzydełka. Pięknie wyglądają. I teraz smarujemy każdy kawałek dokładnie glazurą. Oczywiście jak robisz to na grillu, to po prostu bezpośrednio na grillu smarujesz sobie podczas grillowania. Skrzydełka posmarowane i wkładamy z powrotem do pieca na chwilę, tak żeby się pięknie zapiekły. Kurczaki już się pięknie zarumieniły. Glazurka się... Ach, pięknie to wygląda. Przypiekła. O, może tu. No i wykładamy soczyste skrzydełka. Słodko-ostre, idealne na grilla. Hop.
Ależ to wybornie pachnie, ostrość czuć słodycz, no ale jak smakuje, to jest najważniejsze. Bierzemy jednego. Zobacz, jakie one są mięciutkie, soczyste. Wyborna. Soczysty kurczak. Dzięki właśnie tej panierce nie wysechł w środku. Do tego ostry sos, który jest mocno wyczuwalny. No i słodycz miodu. Idealne na spotkanie ze znajomymi. Wypróbuj ten przepis. Pamiętaj, like, sub, dzwonek i cała reszta dla zasięgów. No i jestem na TikToku. Do następnego przepisu. Cześć!